Zadanie 27. Rozwiąż równanie x kwadrat minus 1 i x kwadrat minus 2x równa się 0. I jak mamy mnożenie, no nie? Mamy liczba 1 razy liczba 2 równa się 0. Kiedy ona da nam na 0? No jak jedna jest 0 lub druga. Przykład konkretny. 0 razy 5 równa się 0, 5 razy 0 równa się 0. Tak? Czyli któraś z tych liczb musi być zerem. So, x kwadrat minus 1 równa się 0 i tu właśnie to piszę lub, czyli lub znaczy, że to lub to. X kwadrat minus 2x równa się 0. I x kwadrat równa się 1. Pierwiastkuję obustronnie. Czyli mam x równa się pierwiastek z 1. Tak? Czyli x równa się 1, znów lub x równa się minus 1. Dlaczego minus 1? Bo minus 1 do kwadratu daje nam 1, tak? I teraz tu. Wyrzucam sobie x przed nawias. I co mi zostaje? X minus 2 równa się 0, czyli x równa się 0 lub x minus 2 równa się 0, czyli x równa się 2. Zatem moje rozwiązania to jest to, to, to i to. Koniec zadania. Mam 2 punkty po 1,5 minuty.